Cześć, witam Was na kanale Pogadajmy o komiksach. Słuchajcie, mój ostatni unboxing miał miejsce chyba w 2019 roku, jeżeli się nie mylę. I była to olbrzymia paczka od Gildii, ze sklepu Gildia, zawierająca te 4 czy 5 tomów, nie pamiętam, Batman Noir, pakietu, który wyszedł z okazji 80-lecia powstania postaci Batmana. Dzisiaj przed Wami też spora paczka, aczkolwiek no do tamtej nie ma porównania, bo tamta była kilkukrotnie większa. Aczkolwiek ta też jest dość spora, waży dosyć sporo, pokażę, jak ona wygląda. To jest paczka od Egmontu, no, zawierająca kilka komiksów. Szczerze to nawet nie pamiętam, które dokładnie. Ostatnio robiłem uzupełnienie swoich jakichś tam braków, których no, do tej pory jeszcze nie przeczytałem i dlatego i stąd ta paczucha. Chciałem Wam pokazać, sprawdzić, sam się przekonać, jak Egmont pakuje takie dosyć spore paczki. Ona, nie wiem, ile ona może ważyć, 10 kg, coś koło tego. Nie ważyłem, nie chcę strzelać, ale tak mniej więcej około 10 kg. Są tam dosyć spore komiksy, no dlatego przekonajmy się, jak wyszło im zapakowanie tego wszystkiego i zobaczmy, czy komiksy będą po prostu całe, czy nic się im nie stało podczas transportu. Paczka przyszła impostem do paczkomatu, nie nosi jakoś specjalnie śladów tutaj, prawda, nie widać, żeby była gdzieś poobijana i tak dalej, a czasami niestety tak się zdarza. No i proszę, tutaj mamy dosyć solidnie wygląda to, że jest zabezpieczone, dlatego że komiksy, no tutaj z jednej strony, tylko z tej strony są jakby niezabezpieczone niczym, widzicie? Natomiast tutaj, tutaj i w tym miejscu też mamy tą folię ochronną. Nie wiem, jak to się nazywa, tak szczerze mówiąc. Okej, no dobra. Czyli tak to wygląda. No i popatrzmy teraz, czy wszystko jest ok, czy żaden z tych komiksów nie jest gdzieś ubity. Death Metal tom drugi. W porządku. Patrzymy dalej. Ok.
Death Metal tom trzeci, również bez zarzutu. Ok, dalej patrzymy. Tutaj jest wszystko w porządku. Również. I nie widzę, żeby coś było nie tak, czyli Death Metal tom czwarty, ok. Dalej mamy Injustice tom drugi, a właściwie rok drugi. Również tutaj nie widzę, żeby coś było uwalone, więc jak najbardziej na plus. To jest akurat jeden z mniejszych, miękkookładkowiec, chociaż jak na Spider-Many z Marvel Fresh, tom czwarty, bardzo gruby, chyba dwukrotnie grubszy od poprzednich. Tutaj oczywiście też wszystko jest bez zarzutu. Aha, no i widzę, że są dwa ostatnie, w zasadzie chyba największe, czyli epiki. Spider-Man, Amazing Spider-Man Epic Collection i to jest chyba tom trzeci. Nie jestem pewien. Nie, to jest czwarty, tamten jest chyba trzeci. Aczkolwiek głowy nie dam, bo ja utknąłem na tym pierwszym epiku i jakoś jeszcze go nie skończyłem, ale zamierzam się za to zabrać. Tutaj, jak widać, też jest wszystko jak najbardziej w porządku. No i ostatni komiksik. Szkoda, że oni tego nie numerują jakoś tych epików, tak szczerze mówiąc, bo będę musiał spojrzeć gdzieś tam, wiecie, na gildię, czy na stronę Egmontu, sprawdzić, czy który w zasadzie to jest tom. Ok, moi drodzy, wszystko jest w jak najlepszym porządku, czyli brawo Egmont. Takie pakowanie należy pochwalić. Pudło może nie jest zbyt sztywne, ale jest solidne, także no, nic z komiksami się nie stało. Także można śmiało zacząć czytać. Więc tak szczerze mówiąc, to była pierwsza paczka, tak duża paczka od Egmontu. To znaczy może nie, kupowałem więcej komiksów i paczki były większe, aczkolwiek to są głównie twarde okładkowce, więc ta paczka chyba była najcięższa. Więc widzisz, z mojego punktu widzenia śmiało mogę uzupełniać zapasy, czy na przyszłość zamawiać jakieś większe paczki prosto od Egmontu, tym bardziej, że wcześniej, jakiś czas temu też od nich zamawiałem Od nich zamawiałem m.in. Knightfall i też to przyszło bez żadnych tam jakichś uszkodzeń. Czyli oprócz sklepu Gildia polecam również pakowanie wydawcy tych komiksów, czyli właśnie Egmontu. To tyle ode mnie. Następny filmik będzie o Lobo. Poprzedni, ostatni Czarnian bardzo Wam się spodobał. Widziałem po ilości tam wyświetleń. Także kolejny film będzie właśnie o Lobo, ale co to będzie za komiks, to jeszcze Wam nie powiem, przekonacie się niedługo. Tyle ode mnie. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, no to tradycyjnie lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Możecie również wesprzeć kanał. Link macie w opisie. Trzymajcie się, do następnego. Hej!